To jest tak, jak się pływa dziewięćdziesiąt w zabudowanym. Milicja dojechała naszego przewodnika. Proszę bardzo. Papieren bitten, Ausweis Control. sześć sandaczy, cztery bolenie na sznurku. Pięknie. osiem stów, dziesięć punktów.
Myślisz, że długo posiedzi?
Od razu jedzie ziemniaki skrobać, tam w kajdany jedzie od razu. My tu objechali wszystko i chyba coś mu pan tłumaczy. Panie Piotrze, będzie to pana słono kosztować. Musi pan oddać dwa sandacze. Panie władzo, ja jestem no kill, one tylko tu przypadkiem pływają. O, jest i pan groźny. O, wyjmuje alkomat już. Bierze pałkę i dostanie beny przez łeb. O, chyba baterii nie ma. Panie Piotrze, jesteś pan wolny. Wypolerujesz lampy na światłach. O. Jest pan czysty jak łza, możesz pan płynąć. Dziękujemy. Do widzenia. Kup se trąbkę do pierdzenia. Trzeba na milicję uważać srogo. No niestety.